Siema, wita Was Wasz bezrobotny ulubiony bloger w kolejnym odcinku Życia na bezrobotnym. Jest godzina siódma rano. Przygotowany mamy tutaj cały saganek, prawda, mięsa i zaraz weźmiemy się za jego wędzenie. Zapraszam do oglądania. Mięsko już pięknie wisi w wędzarni. Proszę bardzo. Ogieniek się pali. Mam taką małą wędzarkę drewnianą, proszę bardzo. Nie jest to jakiś szczyt techniki wędzarniczej, ale bardzo dobrze się w niej wędzi. Minęła właśnie godzina, więc przykryłem daszkiem moją wędzarenkę. Nie do końca, żeby dym lepiej uciekał i żeby nie było aż tak gorąco w środku, bo temperatura wędzenia musi być pomiędzy pięćdziesiąt a sześćdziesiąt stopni. No i teraz będzie to trwało około pięciu godzin, po czym zwiększę temperaturę do osiemdziesięciu i, i będę jeszcze dowędzał godzinę. Gdy mięsko się cudownie wędzi, ja przez ten czas dokonam konsumpcji śniadanka. A będzie to kanapeczki z jajeczkiem oraz galaretka wieprzowa z octem jabłkowym zakrapiana. W tak pięknych okolicznościach przyrody i tego niepowtarzalnej to jest prawdziwy rarytas sobie tak siedzieć. Ale się fajnie dymi. Została ostatnia godzina wędzenia, więc podnoszę temperaturę do osiemdziesięciu stopni, żeby trochę podgrzać jeszcze mięso. No to się uwędziło prima sort. Proszę bardzo. Jak wygląda mięsko uwędzone. Teraz będzie jedzone. Tak wygląda bezrobotne mięsko prosto po wyjęciu z wędzarni. Siema. Jak widzicie, udało się zrobić fajne wędzoneczki dzisiaj. Także będę je teraz smakował parę ładnych tygodni. Dzisiejszy dzień minął bardzo fajnie, choć walę ostro dosyć tymi wędzonkami. Cały, cały jestem przesiąknięty dymem oraz smrodem potu, ponieważ się nie myłem ze dwa dni. Tak, to jest właśnie coś za coś. Yo!